Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, e, ta gra zwie się LOL i jest ze mną...
Tina.
Hej, e, może być trochę problemów z audio, więc prosimy o wyrozumiałość. E, może być dużo problemów, wróć i kup przedmioty. Uff, prawie poszedłem bez, bez krapu. E, może być dużo problemów z lamieniem, jako że ja tą postacią nie grałem jakoś wyczupiście dużo i ogarniam piąte przez dziesiąte. Au, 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 au. Czy muszę Ari wyciszyć?
No właśnie to samo.
No bo to pingi są tak głośne, że ten... Chodź w krzaki. <laughs>
Tak.
No i... Czekaj, opowiadać to, co zacząłem opowiadać dalej, czy nie?
Opowiadaj.
A, bo przed chwilą robiliśmy z Nemeczkiem, przed chwilą, ja przed chwilą, nie, nie my, ja. Robiłem z Nemeczkiem nagranie z Diablo trójki i opowiadałem o postaci, która się nazywa Talia, czy jakoś tak. Postać, którą dodali pierwszą, którą dodali po tym, jak ja przestałem grać w ogóle w Lola ze znajomymi. Bo wiecie, Malzahara zrąbali, to nie było sensu życia w tej grze więcej dla mnie ever, nie? Teraz się ładuję, jak mnie ktoś poprosi, jak, nie wiem, Gina chce, albo... W sumie tylko ty mnie prosisz, żebyśmy grali w Lola. Wszyscy nie wiedzą, że tak bardzo lamię, że się ze mną nie idzie grać. No.
No, nie podobnie, więc już przejmuj się.
No, ale tak, tak w ogóle poszliśmy na boty, żeby trochę postacie, bo normalnie byśmy nie poszli z zestawem Cassiopeia i Ziggs na topa, no ludzie bez przesady. No ale ten. Ale wiecie, o co chodzi. No. <clears throat> Wjeżdżamy w Kroksa? Wjeżdżamy w Kroksa. No, no chodź tu, no chodź. A, zrąbałem.
Bierga, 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 bierga.
Czy on się, czy on się zepsuł? A. Czekaj.
Dawaj! Jest! <laughs> Sorry, cieszę się ten, bo nie, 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 nie to, że umiem grać, ja się cieszę jak głupi, bo nie umiem grać, to dlatego się cieszę jak głupi. Masz. E, o czym to ja? Aha, że grałem sobie w tego Diablosa z Nemeczkiem i opowiadałem mu o tej nowej postaci, która ma taką fajną zdolność, e, z mojej perspektywy ciekawą, że jak jest koło muru, koło kamieni, to się szybciej porusza. Nie wiem, czy to jest perma, czy, czy to jest, e, e, nie wiem, któryś skill. Możliwe, tak czy siak, nie, nie doczytałem. I zacząłem Nemeczkowi opowiadać, nie powiedziałem, co to jest za postać, tylko mówię o konkretnej sytuacji, w której przyspiesza przy murach, bo grając w Diablo tam się przyhaczyliśmy przy murach, więc, więc, więc jakby odnosiłem się sytuacyjnie.
Mhm.
Na co Nemeczek zaczyna lać, ale co, co, co jakby w tym, w, w nagraniu jak ktoś będzie oglądał, to, to, to zobaczy. Bo jemu się to skojarzyło z Drunken Masterem, z pijanym mistrzem, który się porusza szybciej, bo się może opierać o ścianę, nie? Więc...
Mhm.
Ja. I teraz pomyślałem, że to byłaby zarąbiasta postać do Lola.
Mhm.
Drunken Master, który nie dość, że porusza się... No, fuck, zrąbałem. No ale. Nie dość, że porusza się szybciej przy ścianach, to jeszcze jak wejdzie w krzaki, to mu się ładuje bonusowy skill, który pozwala mu na takiego długiego, dystansowego żyga, nie? Albo, nie wiem... Nie. Ma się tego streeta. Serio?
Tak, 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 dobra. Mhm.
No, właściwie można by zużyć potkę. Co, co te boty w ogóle robią?
Tylko że dziwnie się zachowują.
No, znaczy, no, no, no. Chociaż parę razy ostatnio jak próbowaliśmy grać na graczy, to było jeszcze dziwniej.
No. Mhm.
Raz poszliśmy chyba za pierwszym razem właśnie takim zestawem postaci jak teraz na topa czy na bota? Na topa chyba poszliśmy.
Mhm.
Co kierowaliśmy całą grę. Czy, czujecie Cassiopeją, czy ty byłaś wtedy tą... tą...
Kasjopeją, tak, tak, tak.
Też Cassiopeją. Okej. Yy, I z X-em na topie w dwie osoby, na dwóch magów i, i w sumie ciągnęliśmy cały mecz do przodu, bo reszta teamu nie ogarniała nic i przeciwny team też nic nie ogarniał. Jak ktoś mi nie wierzy, to muszę zgra... A nie, do aktualizacji są tylko otrzymane powtórki. Mogłem wgrać, zgrać powtórkę i pokazać to ludziom, bo by mi nie uwierzyli normalnie. A drugi mecz daliśmy ciała po całości, ale resztę teamu mieliśmy dobrą, która nas tam...
Ja sobie cofnę, cofnę, żeby sobie manę odnowić.
Dobra.
No to były dziwne mecze.
No, to były dziwne mecze. To znaczy, w życiu bym nie powiedział, że tymi zestawami postaci w ogóle można przeżyć mecz cały na żywych graczy.
A jednak.
No. Ten trzeci mecz dopiero nam poszedł gorzej, ale to dlatego, że przeciwny team wymiatał i właściwie tylko nasza linia dawała radę do momentu, póki się ludzie trzyma.
A to naprawdę zależy od graczy. Czasami to Cassiopeia, jak gram, wiesz, na innych, to potrafię mieć naprawdę niezłe statystyki, a czasami to po prostu, wiesz, nawet nie wspominam o tym, jak to wygląda, wiesz, o co chodzi.
Tak, tak.
No. To różnie, różnie to bywa.
No. No ale co, ostatni mecz też my kierowaliśmy, ale jak wyszliśmy z linii, to tamci już byli tak nafidowani, że jedno wielkie G mogliśmy zrobić.
A się poddali jeszcze, nie?
Tak.
Nie zabieraj mi to, nie zabieraj mi to, nie zabieraj mi to.
Nie zabieram ci go! Ja ci nic nie zabieram!
Kurde.
Widzisz, widzisz? <laughs> A nie, był kill. Ale da, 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 double killa nie było.
Był, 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 no. No.
Tego drugiego też w sumie dałoby radę ten. Ale nie można mieć wszystkiego. Znaczy dałoby radę. Powiedział Wizzu, który nie dałby rady, więc <laughs> to nie tak, że ten, nie? Że ja się wymądrzam, tylko tak e, przyzwyczajony jestem do grania z ludźmi, którzy wymiatają, wiecie, marchewek, kina, kina. Powtórzę jeszcze raz kina, żeby w razie jakby oglądała to, to wiecie, kina, nie? <clears throat> Moment, biała czekolada. White supremacy! No. <clears throat> Żeby były ostatnio żarty polityczne są u mnie na kanale, to niech będą dalej. Co tam tak wymiata, że już wbił wtedy killi? O. Padnie? Padnie, nie padnie? Hmm. Nie. <laughs> Smutek. Taki piękny K S. Znaczy K S jak K S, no. Nie no. Nie oszukujmy się, jak ktoś umie grać, to, to umie grać. Co, puszujemy?
No.
A tam na dole już pusznęli jedną wieżę. A my się tutaj obijamy. Nie wiem, po co ja tak ładnie marnuję manę, ale też jest fajnie. Gdzie mnie tą lodową pałą?
<laughs>
O nie! Okej, nikt tego nie widział?
Ja nie widziałam, ja nie widziałam.
To, to dobrze, to dobrze. Chciałem odjechać ten i mi się kliknęło, a chciałem tylko wie, ruszyć ekran w prawo, ale mi się dokliknęła myszka i rzuciłem ulta w wieżę przeciwnika, której nic nie mogę.
Aha.
O, jak lamić to po całości.
Pewnie.
No, powinienem teraz ubrać jakieś przyciemniane okulary.
Chodź, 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 chodź.
Fuck! Zagadałem się. Mówię, że jak lamić to po całości.
No.
Ym, czemu ja mam buty pod ten? Um, to, to, to powinienem mieć, kupić sobie takie okulary, taki czarny pasek ten, że, że niby e, cenzura. Eee, może się kiedyś nauczę tym gościem. Ja, dammit, nie, nie wyszło. I teraz nie mam many. Damn you!
A?
Możemy bić wieżę? Przydałoby się to pusznąć, żeby nie być ten. Chociaż nie! Ci na dole wieży nie pusznęli, oni po prostu wyszli przed ten. Przed wieżę w pogoni. Myślałem, że wieża była pusznięta, jak byli tam wyżej.
Hmm.
To e, brakowało mi tego grając w Lola z pugami.
<laughs>
Noob Ahri, ten... Nie, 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 nie. Ha.
Nie mnie ty. Teraz.
Że, że bijemy dziada, nie ma podpalenia, dwanaście sekund, niestety. Ja może ja bym tak wrócił? No, ja se wrócę. Ja, ja to zaraz będę... Czekaj. Fuck. Myślałem, że dorzucę do niego bombą. Ale zwiał. Co bym ja tu mógł kupić? Na nic mnie nie stać, bo jestem biedak, bo nie morduję, tak? Ech, może jeszcze potkę. Jako że się przydają, jak widzicie, na botach potki. Pomijam, że ginę pod wieżą praktycznie. Mhm.
Gdzie to mam? A, fuck, zniknęły.
No, wraca.
Czekaj. Zaraz, zaraz niech ten podejdą. Okej.
Wraca, wraca, wraca.
Sorry. Zrobiłem to z prem...
Dzięki.
Zrobiłem to z prem...
Tak zawsze.
Zrobiłem to z premedytacją, sorry.
Wiem.
<laughs> Czy ja to kiedyś bez premedytacji zrobiłem? Przypadek.
No, dobra, ja sobie wrócę, żeby sobie tam dokupować.
Się domanić, dokupić.
Tak, tak, tak. I zrobić małe zakupy.
To jest standard. Klikanie w wieżę nic nie da, nie przyspieszy klepania mojej postaci. Ale, ale, ale i tak się klika.
<laughs>
Serio. Ty, po co ja to?
Co jest?
Tak zlamiłem, że to jest aż przykre. Najpierw...
Dopiero pełne, więc jeszcze nie widziałam.
Hmm. Dobra, dobra, zwalamy na to, że nie umiem tą postacią grać, bo nie umiem tą postacią grać. Ale to żadna nowość, ja żadną postacią grać nie umiem. I co? Kolejna wieża lepusznięta. Nie, krap.
Okej, o co chodzi z tym pinganiem? Bo nie jestem pewien, czy coś zlamiliśmy, czy ten, czy nie. Dlaczego wszyscy nagle są u nas? Wiesz, ja się cofnę.
A.
Po... Nie klikać! Nie pingać! Łajzy jedne. Dostać czekoladę z, z tego, z opakowania jedną ręką. Nie, nie, nie mam tego skilla. Muszę skin kupić do tej postaci. Jakoś...
Patrz! Dobra, czekaj.
Dobra, i tak, i tak nie zdążę pomóc, w razie jakby co. I cofnął.
Cofnął, cofnął.
A! Zapatrzyłem, co u ciebie, nie zauważyłem, że mi moby zjadło.
Aha.
Serio? Z ulta we mnie? Takiego mojego puściocha?
Hmm.
Lama, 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 lam. O, wiem, powinni dla mnie taką postać a la Urf zrobić, tylko lamę. <clears throat> Alpakę, o! Pom. Można by tam na dół pójść. Podop- podopusznąć. Ale zdążą ubić wszystkie wieże i ten.
Tam ludzie kile łapią, a ja tutaj biję wieżę jak...
No, no i koniec.
O, no dobra. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję ci za to, że byłaś. Hej.
Tak jest.
Nie, nie ma to jak nagrania e, kowane na poczekaniu w stylu e, to w co gramy, żeby mógł nagrać? Ale Lola nie było już chyba wieczność.
No. No.
Zresztą tak lamić to potrzebny jest poradnik, żeby ludzie wiedzieli jak, jak to robić, wiecie, tak od kuchni.
Mhm.